Piotrek, gratulacje. Stanąć na podium w dniu, kiedy nie oddano ani jednego skoku, to jest jakiś wyczyn.
O tak, <laughs> nie, to fajnie, fajnie. Można było chociaż na, na podium stanąć, chociaż szkoda, że, że, się, że pogoda nie dopisała i e, nie mogliśmy sobie tutaj poskakać, bo w Klingenthal zawsze jest fajnie.
To lato zaczęło się niesamowicie. Podia, wygrana w Einsiedeln. Potem to troszkę chyba siadło. To było takie kontrolowane przed zimą, czy, czy jak ty to widzisz?
Tak? <laughs> e, nie, nie uważam tak. Myślę, że cały czas jest dużo, dużo do, do zrobienia i e, cały czas te skoki były dobre, ale no wiadomo, że jest, e, czasem jest lepiej, czasem jest gorzej, ale e, myślę, że całokształt tego lata był w miarę, w miarę w porządku. E, no i tak naprawdę no, teraz e, e, przypuszczam, że będzie trochę cięższy okres e, przygotowań do zimy. Znowu. <laughs>
Maciek przed chwilą mi powiedział, że on to tak potrzebuje czasu nad wszystkim pomyśleć, wyciągnąć wnioski. U ciebie najlepiej działa takie przewrócenie wszystkiego o sto osiemdziesiąt stopni. Co trener Horngacher zmienił aż tak, że aż tyle się zmieniło w twoich skokach?
Tajemnic się nie zdradza. <laughs> Może na wiosnę powiem. <laughs>
Tacy bardzo tajemniczy jesteście, ponieważ Maciek też powiedział, że, że będzie się działo, że tyle się tutaj zmieniało, ale nie może powiedzieć, co to takiego.
Czy ja nie mówię, że się będzie działo, ale tajemnic nie zdradzam. <laughs>
Nie chodzi o tajemnicę, ale to jest praca nad, nad czymś na najeździe, czy to jest coś zupełnie innego?
Czekaj, niech przemyślę. Nie, no to całkiem co innego. <laughs>
Tutaj na konferencji padło pytanie o Seefeld, ale, ale ty zdajesz się nie wybiegasz tak daleko myślami. Ty raczej tego lata tak bardzo spokojnie do wszystkiego podchodziłeś, bo i też powiedziałeś na łamach mediów, że teraz potrzebujesz spokoju, tak jest?
No daleko jeszcze, jeszcze długa, długa droga do, do tych, do Seefeld. No ale po drodze, po drodze jeszcze wiadomo dużo, dużo startów, a przede wszystkim dużo, dużo pracy przed, przede mną, no i przed, przed nami wszystkimi, bo tak naprawdę teraz dopiero się letnie starty skończyły, chociaż nie do końca, bo jeszcze są Mistrzostwa Polski. Ale no, do Planicy długa droga.
Mniej tak ciebie ostatnio troszkę. To, że nie udzielasz wywiadów chociażby w dniu kwalifikacji, to jest taka decyzja, czy to jest przypadek?
Nie lubię gadać. <laughs>
No widzisz, a kibice sądzą od wielu lat, że jesteś takim tutaj królem kamery.
Tak? Nie. <laughs> Nie, znaczy nie, no po prostu, po prostu wolę sobie nie stwarzać presji.
To jest taki twój pomysł, czy może współpracujesz z psychologiem, czy, czy ktoś ci tak doradził?
Nie wiem. Sam to chyba <laughs> wymyśliłem. Nie, no na pewno, na pewno też y, Stefan dużo ma fajnych i ciekawych pomysłów.
Twoim pomysłem jest granie na gitarze. Tutaj no wydaje nam się, że to jest taki sposób właśnie od tej ucieczki od skoków, o której przez wiele lat mówiłeś, że za dużo o tych skokach myślisz. Faktycznie tak jest, że ta gitara pozwala ci się odciąć?
E, tak, tak, czasem się zawieszę. <laughs>
To znaczy?
E, no, jak tak ostatnio, że po prostu no zacz-, zacznę grać i stracę poczucie czasu. <laughs> Także, także tak, no. Znaczy, no, a jeszcze mi to tak nie idzie super, może też temu. <laughs>
Jakieś przykłady takie? Coś na zgrupowaniu, na zawodach?
Znaczy, ogólnie lubię, polubiłem strasznie moją gitarę w sumie.
I na zawody zdążysz zawsze.
No, jakoś tak, jakoś tak, jakoś się zawsze zdążę, nie, nie wiem. Nie no, myślę, że to jest, to jest po prostu fajna forma spędzania czasu, a, a co to trzeba, no to, e, to też e, można powiedzieć, e, to co trzeba, no to też się robi e, wykon- i wykonuje, można powiedzieć, e, później lepiej, no bo się jest troszkę wypoczętym od tego.
No i też dużo widzimy i słyszymy o tych Pokemonach.
Ale tak, też, też, też sobie lubię połapać Pokemony. <laughs> Też fajna rozrywka. <laughs>
Taka rozrywka, rozrywka bardziej czy odprężająca kwestia?
Eee, można powiedzieć, proste rzeczy, a cieszą. <laughs>
Piotrek, no nie możemy ukrywać, że dużo wokół twojej osoby się dzieje. Jak ty sobie radzisz z tym zamieszaniem całym? Bo, bo, bo no, dużo twojej osoby jest w mediach w tym roku.
Tak? <laughs>
Ty, rozumiem, skupiasz się tylko na skokach narciarskich, a cała reszta to jest, no, temat na inną sprawę.
Eee. <laughs> Tak. <laughs> Dzięki.
Dobrze, dziękuję, Piotrek.